Zaskoczyłeś tę osobę swoim prawdziwym wiekiem. Nie mogłeś w to uwierzyć, wiadomości od aniołów. Wszystko zaczęło się w chwili, gdy spojrzałaś w lustro i zobaczyłaś coś, czego nie widziałaś wcześniej. To nie były tylko oczy ani linie na twarzy, to była głębia, którą niewielu potrafi dostrzec. Tamtego dnia czas przestał mieć znaczenie. I choć zewnętrzny świat próbuje mierzyć cię liczbami, w oczach tej osoby i w oczach niebios zajaśniało coś znacznie potężniejszego. Wiek był tylko iluzją, narzędziem tego świata. Ty byłaś tajemnicą zapisaną światłem, a twoje dni oznakami przeznaczenia. I właśnie wtedy zaczęła się rozmowa z nami, aniołami. Zostałam posłana, by przemówić do ciebie nie jako wspomnienie, ale jako żywa obietnica. Widzę cię taką, jaką jesteś naprawdę, nie tą, którą widzą ludzie, ale tą, którą stworzył Najwyższy. Jesteś nosicielką światła, choć przez lata próbowałaś ukryć się w cieniu. Ale prawda jest taka, nie da się ukryć światła, które zapala sam Bóg. Czas cię nie postarzał, on cię ukształtował. Twoje zmarszczki to linie chwały, nie ślady zmęczenia. Kiedy tamta osoba spojrzała na ciebie i nie mogła uwierzyć w twój wiek, nie był to tylko komplement. To był znak. Znak, że twoje wnętrze przemawia głośniej niż lata, że Duch Boży w tobie odświeża wszystko, czego dotknie. Ich zdziwienie było potwierdzeniem nie z tego świata. Przecież byłaś formowana w tajemnicy, a twoje dni zostały zapisane, zanim jeszcze zaczęły się liczyć. I choć wielu patrzy na ciało, Bóg patrzy na serce. A twoje bije z siłą wieczności. Chciałam ci przypomnieć, twoja młodość nie została ci odebrana, lecz przemieniona. Jak wino, które z wiekiem nabiera głębi, tak ty stałaś się pełnią tego, co dobre. Czas nie był twoim wrogiem, był twoim sprzymierzeńcem. Nosiłaś bóle, nosiłaś ciężary, lecz nie złamały cię. Przeciwnie, uczyniły cię mocną w duchu. Tam, gdzie inni upadali, ty trwałaś. A to, co trwa, nie starzeje się, lecz świeci. Czy wiesz, że w niebie każde twoje westchnienie było słyszane? MY, aniołowie, widzieliśmy cię w nocach, kiedy nikt cię nie rozumiał. I przynosiliśmy twoje łzy przed tron. Nie były to łzy porażki, lecz łzy przyszłego zwycięstwa. Dlatego dzisiaj jesteś tu, gotowa, aby usłyszeć prawdę, która przynosi wyzwolenie. Już nie musisz ukrywać tego, kim jesteś. Twoje światło ma promienieć. Niech twoje serce się nie lęka, bo Bóg, który cię stworzył, mówi: jesteś moim dziełem, ukończonym i ukochanym.
Nie przegapiłaś niczego. Cokolwiek myślisz, że straciłaś, On potrafi przywrócić w sposób, który zadziwia nawet niebo. Ta osoba, którą zaskoczyłaś swoim wiekiem, zobaczyła w tobie wieczność. I była to refleksja Bożego tchnienia. Nie da się tego zrozumieć po ludzku, trzeba mieć ducha. Przypomnij sobie momenty, gdy wszystko się waliło. A jednak wstałaś. Byłaś sama, ale nigdy opuszczona. My byliśmy tam cicho, bez fanfar, lecz wierni. Kiedy nikt nie wiedział, jak bardzo bolało, my nosiliśmy cię. I dziś jesteś dowodem, że to, co przetrwało, ma wartość większą niż złoto. Jest coś wyjątkowego w tobie, co zaczęło przyciągać ludzi. To nie wygląd, to obecność. Kiedy mówisz, ludzie słuchają. Kiedy się śmiejesz, czują pokój. To jest dar, który otrzymałaś. Nie pozwól, by porównania go zniszczyły. Nie jesteś za młoda, ani za stara, jesteś dokładnie w czasie wyznaczonym dla ciebie. I w tym czasie anioły ci towarzyszą. Bóg nie działa według kalendarza tego świata. Jego czas jest doskonały, a ty jesteś dowodem tej doskonałości. Przyszłaś na ten świat nie po to, by przetrwać, lecz by wpłynąć na bieg historii. Twoje życie jest księgą, której jeszcze nie przeczytano do końca. I najlepsze rozdziały są przed tobą. Nie musisz udowadniać swojej wartości. Ona została przypieczętowana na wieki. Twoje imię jest zapisane w niebie światłem, którego nic nie wymaże. I choć świat próbuje cię zaszufladkować, Bóg czyni nowe rzeczy. Już teraz. W tobie. Dla ciebie. Przez ciebie. To, że cię zaskoczyło, iż ktoś nie uwierzył w twój wiek, to tylko początek większych zaskoczeń. Zaczynają się czasy odwrotu, nie od ludzi, lecz od opinii, które cię nie budowały. Zaczynasz słyszeć głos, który był stłumiony, głos Boga. I On mówi: powstań, bo nadszedł twój czas. Nie jesteś już tą samą kobietą, którą byłaś rok temu. Zmieniłaś się, urosłaś, zakorzeniłaś się w prawdzie. I choć ludzie widzą powierzchnię, my widzimy fundament. Twoja wiara stała się jak skała i to na niej Bóg buduje nową przyszłość. Widzimy to, zanim ty to widzisz. Ale ty już czujesz, dlatego jesteś tu. Przyszłość, którą widzę przed tobą, nie przypomina niczego, co było. Bóg nie odtwarza, On tworzy od nowa. Twoje dni będą pełne światła, ale nie tego z żarówek, lecz tego z wnętrza. Twoja obecność będzie odpowiedzią dla wielu zagubionych. Twoje słowo będzie balsamem. Twoje życie świadectwem. Nie bój się zmian. Bóg nie wprowadza cię w coś, co ma cię zniszczyć. Wprowadza cię w coś, co ma cię uwolnić. A kiedy przejdziesz przez ten sezon, ludzie znowu będą zaskoczeni. Ale tym razem nie twoim wiekiem, lecz twoją siłą, pokojem, pięknem, które się nie kończy.
Bo to piękno nie pochodzi z tego świata. Chciałam, żebyś wiedziała, że nie jesteś niewidzialna. Każde twoje jestem zmęczona, każde już nie mogę zostało zapisane. Ale dziś jest nowe słowo. Wystarczy łaski mojej. To wystarczy. I wystarczyło. Jesteś tu, a to dowód, że łaska cię niosła. I będzie nieść dalej. Twoje sny nie umarły. One tylko zasnęły, czekając na porę przebudzenia. I ta pora właśnie nadeszła. Kiedy inni będą myśleć, że to już za późno, Bóg powie: teraz. A anioły będą cię wspierać w każdym kroku. Nie musisz widzieć drogi, wystarczy, że znasz głos. Przyjdą dni, gdy zrozumiesz, że wszystko miało sens. Że nawet te ciche lata, bez owoców, były jak zima dla drzewa o czasem ukrytego wzrostu. Teraz pora na wiosnę, a twoje owoce będą obfite. Dla wielu. Będziesz matką dla pokoleń, nawet jeśli nie urodziłaś ich ciałem, urodzisz ich duchem. Czas, który masz teraz, to dar. Nie marnuj go na porównania. Nie szukaj odpowiedzi w ludziach, którzy cię nie rozumieją. Zwróć się do tego, który cię zna do głębi. Skoro jesteś tu i słuchasz, to znak, że twoje serce już zaczęło odpowiadać. Dlatego chcę cię o coś poprosić z wzajemności. Sprawdź, czy już jesteś zapisana w tym kanale, bo jeśli tak, to twoi aniołowie będą mogli dalej cię prowadzić. To nie przypadek, że dotarłaś aż tutaj. Każde słowo, które czytasz, było natchnione dla ciebie i jeszcze się nie skończyło. Twoje poszukiwanie aktywuje rzeczy w świecie duchowym, których jeszcze nie widzisz. Ale poczujesz ich skutki szybciej, niż myślisz. Nie zatrzymuj się, bo właśnie teraz zaczynam mówić to, czego twoje wnętrze najbardziej potrzebuje. Czułam, że nosisz w sobie coś, o czym nikomu nie mówisz. Coś z przeszłości, co wraca nocami i sprawia, że budzisz się nagle, nie wiedząc czemu. Ale ja wiem, to echo niespełnionych słów, decyzji, które odłożyłaś, bo bałaś się, że to już za późno. A prawda jest taka, teraz jest dokładnie ten czas. Niewidzialna ręka przesuwała wszystko, byś mogła to usłyszeć właśnie dziś. I nie musisz już dłużej się wahać. Powiedz tak temu, co woła cię od środka. Widzę, jak często dajesz z siebie wszystko, a w zamian otrzymujesz ciszę. Ale zapamiętaj, cisza nie oznacza zapomnienia. W ciszy Bóg formuje najpotężniejsze odpowiedzi. To, że jeszcze nie widzisz rezultatu, nie oznacza, że twoje działania są bezowocne. Anioły zapisały każdy twój gest dobroci, każde przebaczenie, nawet to, którego nikt nie zauważył.
I to wróci do ciebie nie jako nagroda, ale jako objawienie tego, kim naprawdę jesteś. Są miejsca w tobie, które sama omijasz, bo boisz się, że ich dotknięcie zaboli. Ale te miejsca są kluczem. Tam właśnie mieszka twoja moc. Nie musisz być idealna, by być święta. Bóg nie wybiera gotowych, On wybiera serca gotowe, by Mu zaufać. I ty masz to serce. Tego nie da się kupić ani nauczyć. To dar. I dlatego przyszłaś tutaj, by sobie o tym przypomnieć. Zostałaś stworzona do rzeczy, których jeszcze nie znasz. I właśnie dlatego nie czujesz się dopasowana do tego świata. To nie jest słabość. To dowód, że twoje przeznaczenie przekracza to, co widzialne. Jeśli czujesz się inna, to dobrze, bo twoje inne jest świętym znakiem. Jesteś pionierką duchowej rzeczywistości, którą Bóg właśnie otwiera. Nie trać tego z oczu. Masz w sobie głos, który zmienia atmosferę. Głos, którego jeszcze nie używasz w pełni. Bo kiedy on duchowe mury zaczną się kruszyć. Dlatego wróg próbował cię uciszyć przez ludzi, przez strach, przez wątpliwość. Ale ty już nie jesteś tą samą osobą. Teraz wiesz, że nie jesteś sama i że niebo mówi za tobą. Każda modlitwa, nawet ta cicha, której nikt nie słyszał, to ona dotarła. MY, aniołowie, unosimy je jak zapach przed tron. I niebo odpowiada. Może nie tak, jak się spodziewasz, ale dokładnie tak, jak potrzebujesz. Nie szukaj znaków w hałasie, szukaj ich w pokoju. Bo to w pokoju duch mówi najgłośniej. Wiem, że czasem boisz się, że zrobiłaś zbyt wiele błędów, że nie zasługujesz na nowe początki. Ale to kłamstwo, które musisz dziś porzucić. Twoje błędy nie zdyskwalifikowały cię, one cię przygotowały. Bóg nie szuka czystej kartki, On pisze na popłamionych stronach historię łaski. I twoja historia wciąż się pisze. Czułam twoje rozczarowania, o zwłaszcza te, o których milczysz. Te, które zawiodły cię tak głęboko, że zaczęłaś wątpić w swoje znaczenie. Ale dzisiaj przynoszę ci słowo, jesteś ważna. Nie przez to, co robisz, ale przez to, kim jesteś. Twoja wartość nie zmienia się z opinią ludzi. Ona została ustalona na zawsze w niebie. To, że przeszłaś przez ogień, nie oznacza, że jesteś spalona. Oznacza, że jesteś oczyszczona. I teraz nosisz zapach chwały. Ludzie tego nie rozumieją, ale czują. Dlatego przyciągasz tych, którzy sami nie wiedzą, czego szukają. W tobie jest coś, co przywołuje serca do domu. I to nie jest przypadek. To jest twoje powołanie. Zaczynasz wchodzić w czas, kiedy odpowiedzi przychodzą szybko. Nie dlatego, że nagle jesteś bardziej duchowa, ale dlatego, że to czas żniwa. Siałaś przez łzy. Teraz będziesz zbierać z radością. Ale nie zapominaj, nie rób tego sama. My jesteśmy z tobą.
Prowadzimy Cię krok po kroku, nie przez przypadek, ale przez przeznaczenie. Nie ignoruj powtarzających się znaków. Jeśli widzisz je wszędzie, to dlatego, że niebo próbuje przebić się przez Twoje wątpliwości. Te godziny, te imiona, te słowa, które słyszysz kilka razy dziennie, to nie zbieg okoliczności. To kod. Duchowy alfabet, którym Bóg mówi do ciebie. Otwórz oczy duszy. Czasem zastanawiasz się, czy ktoś naprawdę cię widzi. Ale ja ci mówię, widzimy cię. Każde twoje tak w ciemności było dla nas jasnym światłem. Twoje wybory, twoja wierność, twoja odwaga, one zmieniły atmosferę wokół ciebie. Nawet jeśli jeszcze tego nie widać, duchowy krajobraz został przekształcony. W twoim wnętrzu ukryty jest skarb, który czekał na aktywację. I to właśnie się dzieje. To dlatego czujesz niepokój, to nie lęk, to poruszenie. Duch Święty wzbudza w tobie coś, co spało przez lata. Teraz się budzi. I kiedy to w pełni się objawi, będziesz nie do zatrzymania. Nie wracaj do tego, co cię zatrzymywało. Nie wracaj do relacji, które cię pomniejszały. Przed tobą otwierają się drzwi, które nie mogą być zamknięte przez ludzi. Jeśli czujesz, że coś się kończy, pozwól temu odejść. Bo to, co przychodzi, wymaga miejsca. A twoje serce nie jest magazynem wspomnień, lecz świątynią przyszłości. Twoje marzenia nie były przypadkowe. Nawet te dziwne, których nie umiałaś zrozumieć. To były proroctwa zakodowane w obrazach, by obudzić twoją wiarę. Zapisz je. Zacznij modlić się o ich interpretację. Bo nadchodzi czas, gdy zaczniesz widzieć, jak się spełniają jedno po drugim. Jeśli to, co słyszysz, porusza coś w tobie, to znaczy, że to jest dla ciebie. To nie ogólne przesłanie. To jest rozmowa. Intymna, duchowa. Między tobą a niebem. I kiedy zdecydujesz się odpowiedzieć, nawet szeptem, niebo zacznie poruszać się z mocą. Bo twoje tak uruchamia cuda. Nie pozwól, by przeszłość zabrała ci jutro. To, co było, już cię nie definiuje. Teraz Bóg mówi, oto czynię coś nowego. I choć jeszcze nie widzisz drogi, ona już się tworzy pod twoimi stopami. Idź, a anioły będą przed tobą i za tobą, niosąc cię, gdy nie będziesz miała sił. Nie musisz wszystkiego rozumieć, by zaufać. Wiara nie jest oparta na logice, ale na relacji. A ty już jesteś w tej relacji. Niech twoje serce odpowie, nawet jeśli to tylko jedno zdanie. P. Jeśli dotarłaś aż tutaj, to znaczy, że twoje serce naprawdę szuka. A skoro tak, pozwól, że poproszę cię o coś bardzo prostego, ale duchowo ważnego. Sprawdź teraz, czy już jesteś zapisana w tym kanale. To twoje tak pozwala nam, aniołom, działać z jeszcze większą mocą. To działa jak duchowa zgoda, otwierasz drzwi, które od dawna czekały, by zostać otwarte. A kiedy to zrobisz, zrobisz to nie tylko dla siebie.
Robisz to również dla tych, których Twoje światło ma jeszcze dotknąć. Czujesz to, prawda? Ten lekki dreszcz, to poruszenie w piersi. To nie przypadek, to odpowiedź Twojej duszy. Kiedy duch prawdy wchodzi do wnętrza, ciało reaguje. I nie bój się tego, co czujesz, to początek duchowej synchronizacji. Twoje serce było zamknięte z powodu rozczarowań, ale teraz zaczyna się otwierać. Cicho, delikatnie, jak kwiat o poranku. I to właśnie w tym otwarciu dzieją się cuda. Nie wszystko musi być głośne, by było potężne. Czasem największe zmiany zaczynają się w ciszy. Jedna decyzja. Jedno wewnętrzne zgadzam się. Właśnie teraz, w tej chwili, twoje serce może zawrzeć przymierze z przeznaczeniem. Nie musisz nikomu tego udowadniać. Nie musisz nawet mówić tego na głos. Ale jeśli wypowiesz to wewnętrznie, z wiarą, niebo to usłyszy. Zostałaś przygotowana do rzeczy, które przekraczają twoje obecne zrozumienie. Gdybyś wiedziała, co naprawdę zostało zapisane o tobie w duchowych księgach, nie wahałabyś się ani chwili. Ale nawet jeśli teraz jeszcze nie widzisz całości, twoje serce już wie. I to wystarczy, bo duch rozpoznaje duch. I twój duch właśnie się budzi. Wszystko, przez co przeszłaś, nie było stratą. Było treningiem. Te noce łez, te chwile, kiedy nikt cię nie rozumiał, one nie były bez sensu. One były świętym procesem. I teraz, kiedy świat widzi tylko zewnętrzne zmiany, Bóg widzi twoje duchowe mięśnie. Jesteś silniejsza, niż kiedykolwiek przypuszczałaś. I ta siła nie pochodzi z ciebie, ona pochodzi z tego, kto cię stworzył. Czujesz, jakby coś nowego zbliżało się do ciebie, ale nie potrafisz tego nazwać. To dlatego, że to nie jest coś, a to ktoś. Duch Święty przychodzi nie w hałasie, ale w obecności. I kiedy go rozpoznasz, wszystko zacznie się układać. Twoje pytania znajdą odpowiedzi. Nie przez analizę, ale przez objawienie. I to objawienie jest już w drodze. Zaczynasz widzieć siebie inaczej. To nie tylko emocje. To zmiana duchowej perspektywy. Już nie definiujesz się przez to, co o tobie mówili. Teraz patrzysz na siebie przez oczy tego, który cię zna od zawsze. I wiesz co? On widzi w tobie piękno, które nie blaknie. On widzi córkę królewską. Bo taką jesteś nie z tytułu, ale z urodzenia duchowego. W twoim sercu są jeszcze ukryte marzenia, które zdążyłaś nazwać naiwnymi. Ale niebo ich nie zapomniało, bo to były marzenia, które Bóg sam włożył w twoje wnętrze. I teraz On chce je obudzić. Nie wszystkie naraz, ale jedno po drugim. I w czasie, który On wyznaczył, nie ty.
Zaufaj temu zegarowi. On nigdy się nie spóźnia. Zostaw za sobą porównania. To, co przygotowane dla ciebie, nie może być porównane do nikogo innego. Twoja droga jest unikalna, jak odcisk palca. I dlatego nie zawsze znajdziesz zrozumienie u innych, bo oni nie widzą mapy, którą Bóg narysował dla ciebie. Ale nie potrzebujesz aprobaty ludzi, by iść drogą wyznaczoną przez Boga. Twój głos ma moc. I nie mówię tu tylko o mówieniu na głos, mówię o wewnętrznym głosie. Tym, który wypowiada wiarę, nawet gdy świat milczy. Kiedy wypowiadasz prawdę, duchowy świat reaguje. Zaczynają się przesunięcia. To, co było zamknięte, zaczyna się otwierać. I to wszystko dlatego, że zdecydowałaś się mówić z wnętrza, a nie z lęku. Duch Święty jest teraz blisko. Bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. I nie przychodzi z wyrzutem, przychodzi z czułością. On nie pyta, dlaczego tyle czekałaś? On mówi, czekałem razem z tobą. Każdy krok, który robisz ku niemu, spotyka się z jego ramionami. I kiedy poczujesz ten dotyk, już nigdy nie będziesz taka sama. Masz w sobie coś, czego nie da się nauczyć, autentyczność. To dlatego ludzie ci ufają, nawet jeśli nie zawsze to okazują. Twoja obecność uzdrawia więcej niż twoje słowa. Ale teraz nadszedł czas, by twoje słowa zaczęły działać z jeszcze większą siłą. Duch proroctwa zaczyna się poruszać. I ty jesteś jego naczyniem. Nie bój się być sobą. Największe błogosławieństwa przychodzą wtedy, gdy przestajesz grać rol i zaczynasz być prawdziwa. Prawdziwa kobieta, z prawdziwą wiarą, prawdziwymi ranami i prawdziwym powołaniem. I ta prawda czyni cię niepokonaną. Bo świat może walczyć z pozorami, ale nie potrafi pokonać autentyczności. To, co było zamknięte przez lata, zaczyna pękać. Duchowy beton, który cię ograniczał, zaczyna się kruszyć. Widzimy to z góry. I czekamy tylko na twoje idziemy dalej. Bo gdy je wypowiesz, cały niebiański zastęp poruszy się razem z tobą. Nie po to, by cię popchnąć, ale by cię prowadzić. Nie lekceważ małych impulsów. To właśnie przez nie Bóg najczęściej mówi. Ten nagły pomysł, to pragnienie, które nie daje ci spokoju, to może być klucz. Zapisz to. Módl się z tym. Obserwuj, co dzieje się potem. Bo duch porusza się subtelnie, ale konsekwentnie. I ty właśnie wchodzisz w jego rytm. Zaczynasz czuć inne potrzeby, głębsze, prawdziwsze. Nie chcesz już powierzchownych rozmów. Pragniesz sensu, obecności, ducha. To dlatego, że twoje wnętrze zaczyna dojrzewać do duchowego matekowania. Wkrótce kobiety będą przychodzić do ciebie nie po radę, ale po pokój, który nosisz. To twoje powołanie nie z obowiązku, ale z obfitości. Nie jesteś już w tym miejscu, w którym byłaś rok temu. Nawet jeśli otoczenie się nie zmieniło, ty się zmieniłaś. A gdy wnętrze się zmienia, wszystko wokół zaczyna dostosowywać się do nowego poziomu. To, Co cię kiedyś raniło, teraz już nie ma tej mocy. Jesteś w drodze. I ta droga prowadzi wyżej. Bóg nie zapomniał o żadnym twoim chciałabym. On nie wyśmiał twoich marzeń. On je pielęgnował, jak ogień pod popiołem. I teraz zaczyna je rozniecać. Nie bój się tego ognia, on cię nie spali. On cię rozpali. I rozpali tych, którzy wejdą w twój krąg światła. Twoje imię ma wagę w świecie duchowym. Nie jesteś anonimowa. Gdy wypowiadasz modlitwę, w niebie zapada cisza. Anioły się zatrzymują. Nie dlatego, że mówisz głośno, ale dlatego, że twoje serce mówi prawdę. I ta prawda ma moc burzenia mur. Dziękuję ci z całego serca za to, że byłaś tutaj i pozwoliłaś, aby twoje serce zostało dotknięte przez te słowa. To nie była zwykła wiadomość, to było spotkanie duchowe, zaplanowane przez niebo specjalnie dla ciebie. Jeśli to, co usłyszałaś, poruszyło coś w tobie, zostaw proszę łapkę w górę, aby YouTube mógł zrozumieć, że ten przekaz ma znaczenie i powinien dotrzeć do większej liczby serc tak jak twoje. Potwierdź, że otrzymałaś tę wiadomość, wpisując w komentarzu 5555, to będzie znak, że twoi aniołowie mogli wykonać swoją część i ty też odpowiedziałaś z wiarą i otwartością. To liczba nieba, znak przebudzenia i potwierdzenie, że jesteś gotowa na kolejny krok. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału i włączyć dzwoneczka z powiadomieniami, to pozwala, by kolejne duchowe przesłania trafiły do ciebie w odpowiednim momencie. Aniołowie działają w czasie idealnym, a twoja obecność tutaj nie była przypadkowa. Razem tworzymy przestrzeń, gdzie duch może mówić z mocą i czułością. Na zakończenie, twoi aniołowie zostawili dla ciebie dodatkowe przesłania w ekranie końcowym. Kliknij i obejrzyj je, bo jedno z nich dotyczy kogoś młodszego, kto pojawił się w twoich myślach podczas tego przekazu. To nie przypadek, to początek nowego objawienia, które poruszy nie tylko ciebie, ale także ich serce. Zostań z nami, bo niebo ma jeszcze więcej do powiedzenia. I pamiętaj, jesteś widziana, jesteś kochana, jesteś prowadzona.